Gab- Gabryś chodził z mamą, tu koło McDonalda sobie usiadł. Chodził z mamą, coś tam jakiś samochodzik chciał kupić czy coś. Ja siedziałem tam, piłem kolem. Teraz postanowił usiąść, nawet pomagałem mu wstać, on chciał sam, wstał i bieg, bieg. Ot się ludzie patrzą, bo to taki mały Amerykanin. No i to mówią Amerykano. Na mnie, na niego. O, biegnie, Gabryś, biegnie. No, czadersko. Czadersko.
Ba't hindi ano?
Patrz, o tam mama. O tam mama za szybą, Gabryś. Tam mama. O tam mama, chodź do mamy, zapukamy w szybę. Mama, mama, mama.